Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam na czytanie pod tytułem Przekaz od Twojego anioła, od Twojego opiekuna. Dobrze, będą trzy karty do wyboru. Hmm, co tutaj się dzieje? Zaraz Wam pokażę. Coś tutaj chyba krzywo. Jeden, dwa i trzy. Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Dokonaj wyboru. Przekaz od Twojego opiekuna, anioła. Dobrze. Odkładamy trójeczkę, dwójeczkę, żebym się nie pomyliła. Położę numerki i patrzymy sobie. Patrzymy sobie, jaki tu jest przekaz. Dla Was, osoby, które wybrałyście numer jeden. Upływ czasu. Tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. No, przepiękny przekaz. Być może zbyt bardzo oddajesz się w ostatnim czasie innym osobom. Być może zbyt bardzo ym, troszczysz się o inne osoby, o inne sytuacje. Jesteś na zawołanie u każdego człowieka. Wzię- wzięłaś na siebie dużą odpowiedzialność, opiekujesz się kimś, ta troska z ciebie wypływa taka szczera i obfita, ale nie znajdujesz dla siebie czasu, nie znajdujesz dla siebie chwili na odpoczynek, na zregenerowanie się. I ten przekaz jest bardzo piękny i bardzo fajny. Tak planuj swój czas, żebyś również miał, miała chwilę dla siebie. Dobrze, jaki tutaj jest przekaz od Twojego anioła opiekuna? Jedyneczko. O, proszę bardzo. Nie dąż za wszelką cenę do swoich planów, do swoich marzeń. To znaczy może inaczej. Jeżeli masz plany i marzenia, to jak najbardziej działaj w tym kierunku, ale jest przekaz taki dla Ciebie, żeby nie było to za wszelką cenę, kosztem Twojego zdrowia, Twojej energii, Twojego dobrego samopoczucia. Ta karta również mówi o tym, że mm, masz stać się osobą asertywną, bo być może nie potrafisz odmawiać innym i inni Ciebie wykorzystują.
Wiecie co, ja tutaj coś dzisiaj krzywo wszystko mam, ale no trudno. Więc tak, przede wszystkim przekaz dla Ciebie jest taki. Nie izoluj się, moja droga jedyneczko. Nie zamykaj się zbyt bardzo w sobie. Bo tutaj są dwie możliwości. Jedna jest taka, że pewna grupa Was, moich słuchaczy, oglądaczy, może być w takiej sytuacji życiowej, że totalnie zamyka się w sobie, totalnie ucieka od ludzi. Na widok człowieka po prostu um, nie chce Wam się nic, nie chce Wam się rozmawiać z drugim człowiekiem, nawet z sąsiadką, z, z przechodniem, nie chce Wam się reagować na jakiekolwiek sygnały ze strony drugiego człowieka, ale tylko i wyłącznie dlatego, że Wy jesteście zmęczeni życiem, że Wy macie pewne problemy, których nie potraficie rozwiązać. To jest takie, taki totalny brak sił, brak energii, brak chęci do komunikowania się, do kontaktu z drugim człowiekiem, do, do takiego normalnego funkcjonowania wśród ludzi. To jest taki przekaz. Natomiast drugi przekaz, bo tutaj są dwa przekazy, jest taki, że jeśli zbyt bardzo dużo dajesz od siebie innym ludziom, to czas najwyższy przystopować, zatrzymać się i pobyć samemu ze sobą. Bo ty zasługujesz na swoją chwilę, na ciszę, na własne życie. Nie oddawaj swojej energii zbytnio innym osobom, bo zbyt bardzo mi się pokazujesz w energii kogoś, kto rozdaje tą swoją energię. Dobrze, ale jaki tu jest konkretny przekaz? Przekaz jest taki, że w najbliższym czasie, to będzie bardzo szybko, karty mówią, zaczną się Twoje problemy rozwiązywać. Yy, przebudzisz się, coś zmienisz w sobie, jakaś taka wizja Twojego życia będzie zupełnie inna. Być może potrzebowałaś tego zatrzymania, stagnacji, być może te konflikty, które w Tobie są, towarzyszą Ci w jakiś sposób, są po to, żeby Ciebie przebudzić. Ja widzę, że Ty mm, zmienisz się. Do tej pory jakiś strach jest w Tobie, boisz się tych zmian, w jakiś sposób czujesz się słaba, tracisz wiarę, mm, tą taką wewnętrzną w sobie, mm, do tego, żeby pokonywać wszelkie przeszkody. Ale to się zmieni, to się u Ciebie odmieni. Problemy będą się rozwiązywać, sytuacje tak zwane karmiczne z przeszłości, coś, co już dawno powinno być zamknięte, ale z przyczyny jakiejś, być może zależnej od Ciebie, być może niezależnej, nie mogły się rozwiązać. One się będą teraz rozwiązywać.
Może być też tak, że pojednasz się z kimś, jeśli bardzo za kimś tęsknisz, a jesteś od dłuższego czasu w konflikcie, w takiej poważnej kłótni z kimś i już czujesz, że możesz wybaczyć, możesz przebaczyć albo możesz poprosić o przebaczenie tego kogoś, to karty mówią tak, twój anioł, twój opiekun ci mówi, to jest odpowiedni moment na to, żeby pracować z energią wybaczenia, przebaczenia, żeby z energią pogodzenia się. Karty mówią, moja droga jedyneczko, żebyś była bardzo obiektywna w życiu, żebyś nie oceniała nikogo, żebyś otwierała się na rozmowy i żebyś w czasie rozmowy, jeśli cokolwiek z kimkolwiek będziesz przepracowywać, wyjaśniać, to żebyś przyjmowała tą postawę taką, takie, żebyś była, żebyś zrozumiała, żebyś postarała się również zrozumieć postawę tej drugiej osoby. Ja też widzę w Tobie przebudzenie. Będzie, mam wrażenie, rodził się w Tobie jakiś apetyt, apetyt na życie. Złapiesz jakiś impuls do działania. Jeżeli był teraz ten moment u Ciebie stagnacji, zatrzymania, zamykania się w sobie, ciągłej wewnętrznej walki i kłótni ze swoimi myślami, totalna apatia, to karty mówią, przebudzisz się do życia. Taki jest przekaz. I wiadomość od Twojego opiekuna. Uznanie. Zaopiekuj się sobą, akceptując swoje pragnienia i potrzeby oraz podejmując działania, by je zaspokoić. Zadbaj i zauważ swoje zdolności, talenty i osiągnięcia. Jeśli pogodzisz się z wszystkimi aspektami swojej osobowości, poczujesz się skupiony i pewny siebie. Wtedy będziesz w stanie naprawdę zaakceptować innych. Uświadom sobie i kultywuj dobre cechy ludzi, których spotykasz w życiu tak, by czuli się szczęśliwi i rozluźnieni w Twojej obecności. Anielska mądrość przypomina, byś rozpoznał, kim naprawdę jesteś, duszą w ludzkim ciele. Jeśli uznasz istnienie duchowych wymiarów swego jestestwa, będziesz żyć w zgodzie ze swoim prawdziwym ja, a Twoja dusza będzie wznosić się ku niebu. Afirmacja dla Ciebie: akceptuję to, kim naprawdę jestem. Cudowności Wam życzę. Pozdrawiam. I dwójeczki. Wskazówki. Proś o rady. Bóg wyjdzie naprzeciw każdej Twojej potrzebie. Czyli Twój opiekun, anioł mówi Ci, jeśli potrzebujesz pomocy, zwracaj się do niego, proś go o tą pomoc. I dzięki temu będziesz dostawać jakieś znaki, jakieś wskazówki, podpowiedzi. Twój umysł staje się jaśniejszy, Twoja intuicja zacznie być bardziej błyskotliwa.
Być może to jest też przekaz, że być może w drugim człowieku jest jakaś pomoc, anioł w ludzkiej postaci. Być może masz wokół siebie kogoś, kogo możesz poprosić o jakąś poradę, o pomoc, o wskazówkę, o podpowiedź. Dobrze, i patrzymy sobie dla dwójeczek. Duże zmiany do Ciebie idą. Bardzo duże zmiany. Karty mówią, bardzo duże zmiany. Fortuna kołem się toczy. Przekaz od Twojego opiekuna anioła jest taki. Chronię Ciebie, pomagam Ci. Otwieraj się na tą pomoc. Proś, kontaktuj się ze mną, współpracuj ze mną. Zrób to połączenie ze mną, a zobaczysz, że Twoje życie odmieni się. Karty pokazują, że wszechświat szykuje Ci jakąś wygraną. Może to być wygrana na loterii. Działaj, próbuj, kup sobie zdrapkę, puść lotto. Może to być jakakolwiek inna wygrana. Duża szansa, bardzo duża szansa od losu. Idzie do Ciebie coś z przeznaczenia, nowy początek, zmiana, coś bardzo fajnego, coś cudownego, coś, co otworzy Ci horyzonty. Ukryte dary, talenty będą w Tobie się odkrywać. Coś, co zostało przez moment zablokowane przez Ciebie, będzie się aktywować. Karty pokazują mi, że na płaszczyźnie uczuć, emocji jest tutaj jakaś dojrzałość. Zaczynasz inaczej patrzeć na życie, inaczej patrzeć na ludzi. Karty mi pokazują, że dla wielu z Was pokazuje mi się miłość z przeznaczenia, ale nie będzie Wam dane być razem. Jesteście w jakiś sposób sobie przeznaczeni, w jakiś sposób spotkacie się, ale może być tak, że zauważycie się, ale może być tak, że nigdy nie powiecie o swoim uczuciu, bo albo ten ktoś jest zajęty, albo ten ktoś jest nieśmiały. Pokazuje mi się na Twojej drodze życia osoba, mężczyzna, który będzie ukrywał swoje uczucie w stosunku do Ciebie. Karty mi pokazują, że Ty również przemieniasz się w kogoś takiego, w którym jest chaos, w którym jest dużo krzyku, bólu, cierpienia, obwiniania siebie i innych o swój los. Przemieniasz się w kogoś dojrzałego, w kogoś, kto ma bardzo dużo spokoju w sobie emocjonalnego, w kogoś, kto jest dobrym nauczycielem dla innych. Będziesz traktować swoje życie jako lekcję. Czas najwyższy, żebyś to robiła, robił, żebyś traktował, traktowała swoje życie, te trudniejsze wydarzenia, nie jako totalne przeszkody i obwiniać innych za to, tylko jako lekcję od życia, czego mnie to miało nauczyć. Karty mówią, żebyś zatrzymała się na chwilkę, spowolniła, bo być może jesteś teraz na takim etapie swojego życia, gdzie dużo się w Twoim życiu zmienia. Nowa praca, miejsce zamieszkania, wyprowadzka, przeprowadzka, zmiana na płaszczyźnie uczuć, totalna przewrotka, kończysz może jakąś trudną relację chaotyczną, i szukasz czegoś nowego. To karty mówią, rób to wszystko małymi kroczkami. Te zmiany do Ciebie przychodzą, ale rób to małymi kroczkami. Duże zmiany, bardzo duże zmiany, jakieś spełnienie, zadowolenie, bezpieczeństwo mi się przy Tobie pokazuje i duży sukces. Bądź osobą optymistyczną, bądź osobą, która raz na zawsze zawiera te przymierze z przeszłością, która emanuje szczęściem, radością, miłością, bo będzie to w jakiś sposób u Ciebie podwajane. Bardzo ładnie i bardzo fajnie. Jesteś chroniona, dwójeczko, przez swojego opiekuna. Tylko on prosi o to, żebyś więcej uwagi dawała jemu, żebyś, żebyś więcej łączyła się ze swoim opiekunem, więcej rozmów. Szansa. Wiadomość od Twojego opiekuna. Szansa. Na drodze życia każdego z nas pojawiają się różne okazje. Powinniśmy dać się ponieść nurtowi, który przeciął nam drogę. Wyciągnięcie tej karty zapowiada pojawienie się w Twoim życiu szansy. Od Ciebie zależy, czy ją wykorzystasz, by osiągnąć wielkie korzyści. Bądź czujny, świadomy i gotowy. Oczywiście możesz także sam stwarzać okazje. Jeżeli zapukasz do wielu drzwi, jedne z nich z pewnością się otworzą. Dlatego pamiętaj, by być wytrwałym. Być może teraz otworzą się przed Tobą drzwi, które wcześniej były zamknięte. Wycisz umysł i poproś anioły o pomoc. Widzisz, cały czas tu jest przekaz. Masz prosić wszechświat, opiekuna, anioła o pomoc. Afirmacja: jestem gotowy wykorzystać wszelkie szanse. Wszystkiego dobrego Wam życzę. I trójeczki, przekaz od Twojego opiekuna anioła, cisza. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Jakiś chaos jest w Tobie. Jakiś chaos, dużo się dzieje, duże zmęczenie, tak? I, i tutaj anioł Ci przekazuje, Twój opiekun Ci mówi, potrzebujesz ciszy, potrzebujesz spokoju. Albo to się, no widzicie, tak przesunę i nie widać, albo to się faktycznie dzieje, tak namacalnie czujesz to, z jednego punktu do drugiego się przemieszczasz, praca, rodzina, obowiązki, albo cały czas w Twojej głowie rodzą się jakieś trudne pytania, rozmyślanie o czymś i ciągle ten Twój umysł tam gra, dzieje, tworzy, aż głowa Cię boli. Czasami mogą to być niefajne myśli, więc być może warto nieraz sobie coś odpuścić i nie myśleć tyle. Patrzymy sobie przekaz od Twojego anioła opiekuna. Fajny przekaz, bo karty Ci mówią, nie trać siły, nie trać wiary, Znajduj w sobie tą siłę i odwagę do działania. Mhm. Karty mówią, że twój opiekun daje ci bardzo dużo siły wewnętrznej. Do tego, żeby stawić czoła temu problemowi i raz na zawsze rozwiązać ten konflikt. Czujesz się w jakiś sposób emocjonalnie zraniona. Czujesz w sobie złość, żal do kogoś, złość do kogoś. Jesteś zła sama na siebie, że pozwoliłaś na coś, co nie wyszło. I tutaj może chodzić, moi drodzy, o wszystko. I przekaz jest dla ciebie taki. Wyciągaj wnioski z tego doświadczenia trudnego i ciężkiego. Jesteś bardzo doświadczoną osobą przez życie. Los ciebie nie oszczędzał. I być może straciłaś zaufanie do ludzi. Być może przyjmujesz cały czas tą postawę taką waleczną, buńczuczną, yy, taką... Yy, cały czas jesteś w gotowości do walki. I przekaz jest dla ciebie, czas najwyższy odpocząć. Ty masz odpocząć. Tak? Masz zacząć kierować się swoją mądrością życiową. Masz zacząć wyciągać właściwe wnioski z tych wszystkich doświadczeń, z tych wszystkich sytuacji. Tutaj przekaz jest też dla Ciebie taki, że jeśli chciałabyś spełnić się w czymś, marzysz o czymś od dłuższego czasu, czy tutaj chodzi o jakiś kurs, o jakieś warsztaty, o jakieś dokształty, to karty mówią: nie rezygnuj, bo Twój opiekun będzie Ci w tym pomagał. Jeśli chcesz ukończyć coś, co będzie, co będzie dawało Ci w późniejszym czasie szansę na lepszą pracę albo na poczucie spełnienia się, że udało Ci się, nie wiem, obronić jakąś pracę magisterską, zrobić doktorat, czy cokolwiek innego, co jest związane z nauką, z wiedzą, to kartą mówią: nie poddawaj się, opiekun Ci pomoże. Ale tu jest też taki przekaz dla Ciebie, żebyś, moja droga trójeczko, oczyszczała się z toksycznych myśli i przede wszystkim z toksycznego otoczenia. Masz stać się osobą, która dokonuje wyboru, która opowiada się, po, po której stronie w życiu chce być. Czy po tej stronie spokojnej, przepełnionej miłością, delikatnością, wrażliwością, ale pewnością siebie, czy cały czas chcesz być po tej stronie przepełnionej goryczą, konfliktami, złością, agresją. Masz dokonać wyboru. I to jest odpowiedni moment na to, żeby przez te najbliższe kilka dni opowiedzieć się i dokonać właściwego wyboru.
Karty pokazują, że dużo będzie w najbliższym czasie w Twoim życiu się dziać. Dużo będziesz w tak zwanym przemieszczaniu się, jeżdżeniu, w podróżach. Wszędzie może być Ciebie pełno, pewne sprawy będziesz załatwiać i musisz to zrobić, tak? Musisz to zrobić po to, żeby zaznać spokoju. Musisz pewne sytuacje powyjaśniać, podomykać pewne sprawy, a potem pozwolić sobie na odpoczynek. Totalny tutaj mętlik mi się w głowie u Ciebie pokazuje. Zanim podejmiesz jakąś decyzję, usiądź, uspokój się, wycisz emocje, w ciszy i w spokoju połącz się z wyższym ja, połącz się ze wszechświatem, połącz się z siłą opiekun, z swoim opiekunem i tam dostaniesz jakąś podpowiedź, wskazówkę, coś Cię olśni i wtedy podejmiesz mądrze decyzję. Nie rób niczego chaotycznie. Przekaz dla Ciebie jest taki, moja droga trójeczko, że mm, będzie wszystko dobrze, tylko zaufaj i pracuj nad emocjami i zmień podejście do życia. Nie bądź osobą, która staje się więźniem swoich negatywnych myśli, która staje się więźniem trudnych sytuacji. Nie, ty masz z tego się uwalniać. Czasami może tak być, że w życiu trzeba coś utracić. Niestety coś, cokolwiek to może być. Do tej pory może to być najważniejsza kwestia, ale czasami ten rozpad, ta utrata, ta katastrofa staje się nowym początkiem. Przemyśl to sobie. I wiadomość od Twojego opiekuna. Elastyczność. Życie jest pełne niespodzianek i zmian. Płyń z prądem. Opór stanowi źródło kłopotów. Poproś swojego anioła o pomoc w otwarciu umysłu i serca na nowe pomysły i idee. Jeśli zaakceptujesz możliwość wybrania innej drogi, otworzą się przed Tobą niewidoczne wcześniej drzwi i z łatwością przejdziesz przez zmiany. Każdy problem da się rozwiązać. Popatrz więc z miłością i nadzieją na wszystko, co Cię otacza, a poczujesz, jak swobodnie przepływa przez Ciebie życiowa siła. Poczujesz się zdrowy i pełen życia. Odnajdziesz w sobie niezbędne siły i mądrość, które pomogą Ci stawić czoła zmianom. Afirmacja: jestem wolny i elastyczny. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko, papa. Pa.